Wszyscy powinni być grzeczni, ale często nie są grzeczni. Zapominają być grzeczni. I dlatego możemy mówić, że jest dobrze. Ale czy na pewno jest dobrze? Tego nie wiem. Tego nie wiem, czy jest dobrze. Troszkę niewiele wiem, co jest dobrze. Ba, ba, ba. Halo. Halo. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne emocje w skokach narciarskich. Ja z ciekawości zerknę, czy mamy jakichś nocnych marków w systemach online. Chyba nie. Wszyscy śpią. <laughs> Nikt tutaj nie gra. No a jak nie gra, to żaden turniej się nie rozpoczął. Hmm. Hmm. Ja patrzę z ciekawości, kiedy mamy najbliższy turniej. Chyba w środę. Bo tutaj to pobiorę tylko skocznie, no. Tu mamy dziewięć dni. Ja patrzę tak z ciekawości, chyba jutro. Tak. Najbliższa rywalizacja czeka nas w środę. Wtedy trzydzieści dwie skocznie będą. A ten Team Cup, on za tydzień. Ten turniej mnie najbardziej ciekawił ostatnio. Mm, także on też w tej w swoim czasie, a National Cup.
On będzie z kolei w tym tygodniu. Mhm. Czyli czeka nas turniej w środę i czwartek. No i potem tradycyjnie oczywiście w sobotę i w niedzielę. Tutaj nic się nie zmienia. <clears throat> Także tak to wygląda, jeśli chodzi o te um, bardziej ambitne plany. Mm-hmm. Tak, tak to wygląda przed nami. Teraz, proszę Państwa, już to, co nas interesuje, czyli turniej kwalifikacyjny. Tu dwadzieścia konkursów za nami, osiem jeszcze pozostało do rozstrzygnięcia, ale coraz bardziej prawdopodobne jest to, że Björn Einar Romøren ten turniej wygra i jako pierwszy sobie zapewni tak naprawdę awans do nowego sezonu w skokach, który ruszy już w przyszłym tygodniu. Warto o tym wspomnieć, teoretycznie powinien to ruszyć turniej w przyszłym tygodniu, ten nowy sezon, ale jeszcze nie wiadomo, czy nie będzie przypadkiem e, zawodów drużynowych przed tym startem sezonu, dlatego że jeszcze planuję właśnie te e, przeprowadzić zawody e, mistrzostw. Mm, to byłyby mistrzostwa e, świata drużynowe, e, czyli dosłownie tam parę konkursów tylko, nie trzydzieści, bo to nie sezon, tylko nie wiem, siedem konkursów, mniej więcej osiem, maksymalnie dziesięć. Złożyłoby się na to mistrzostwa świata i mielibyśmy pięć konkursów na skoczniach, na, tak. Mielibyśmy dwa konkursy na skoczni normalnej, później trzy konkursy na skoczni dużej i pięć konkursów na mamutach. Tak to by wyglądało z takiego ogólnego punktu widzenia, więc no to byłby bardzo złożony turniej. Ale to byłyby mistrzostwa świata drużynowe. Także no na pewno będzie co oglądać, będzie co kibicować, ale do tego jeszcze nam troszkę czasu zostało. Najważniejsze jest dla nas to, żeby do Świąt Bożego Narodzenia zakończyć ten turniej kwalifikacyjny i potem właśnie ten turniej drużynowy rozegrać. Na to potrzebujemy osiemnastu dni, czyli patrząc jakby od dzisiaj licząc, w Wigilię powinniśmy to zakończyć. Ale jest szansa oczywiście zakończyć to wcześniej, zależy wszystko od zaangażowania i dostępności czasu. Jest nadzieja, pytanie tylko, czy zostanie ta nadzieja zrealizowana. Na razie skupimy się na turnieju kwalifikacyjnym, proszę Państwa. Kilka dni przerwy znowu mieliśmy, teraz już Powracamy <laughs> w wielkim stylu, miejmy nadzieję. E, tak więc mówiliśmy, Roboren prowadzi, na drugim miejscu rok dwudziesty pierwszy, nie, e, ponad osiemdziesiąt punktów za nim klasyfikowany Klemens Murańka, tuż za nim Witalij Kaliniczenko na czwartym miejscu, później Janusior, rok piętnasty, Janne Haaponen, Krzysztof Miętus, Łukasz Rutkowski i rok szesnasty. W natarciu Niemcy, Japończycy, e, cały czas Austriacy szczególnie, którzy starają się coraz bardziej regularnie e, dobrze prezentować. Słoweńcy na pewno też mogą jeszcze powalczyć o tę czołową, o czołową dziesiątkę. Dużo trudniejsza sytuacja u Wojciecha Sztusy, który na razie jest dwudziesty ósmy. <clears throat> No i sytuacja u Fannemela i Jakobsena, jeśli chodzi o Norwegów, prawda? A tutaj sytuacja już dużo e, trudniejsza, chociaż u Jakobsena ostatnio było przełamanie. I dzisiaj, i dzisiaj stoi przed szansą, by w tym turnieju awansować do top pięćdziesiąt w klasyfikacji. Najsłabszym zawodnikiem jest Harry Potter, który średnio zdobywa punkcik na konkurs, a więc bardzo słaba statystyka dla Harry'ego. Dzisiaj szansa, by ten współczynnik troszkę poprawić. Dzisiaj, proszę Państwa, zawody toczy się na skoczni w Planicy, ale co ciekawe, skoczni dużej w Planicy. Rozmiar skoczni sto trzydzieści osiem metrów, to będzie chyba ostatnia skocznia duża w tym turnieju. E, tu jeszcze bez oficjalnego rekordu, bo do tej pory skakałem na tym obiekcie tylko w turniejach. Widzieliśmy to ostatnio turnieje, tam ta skocznia się pojawiała, a tutaj niestety jeszcze, jeszcze nie. Jeszcze to nie miało miejsca, więc pierwsze koty za płoty i pora zobaczyć, jak przebiegną kwalifikacje. siedemdziesięciu zawodników na starcie. No, to była tylko oczywiście próbka, żeby nie było. Ym, będziemy takie próby tutaj e, zapisywać, nie będziemy zawodnika krzywdzić, że tak powiem. E, będzie jeszcze miał drugą szansę, by tutaj zaprezentować się bardziej, e, bardziej przyzwoicie, bardziej znośnie, jak tokolwiek to brzmi, ale to, ale to za chwilę. Już za chwilę się rozpoczną te wielkie kwalifikacje, już z wynikami oczywiście tymi, od których odwrotu, że tak powiem, nie będzie. Także będzie trzeba być bardzo skupionym, żeby dzisiaj zaprezentować swoją dyspozycję to w pełni swoich możliwości, a nie tylko, prawda, z woli przypadku. Także trzymajmy kciuki, żeby każdy pokazał to, na ile go będzie dzisiaj stać. No i zaczynamy kwalifikacje. Oby już bez kłopotów przy wyjściu z progu. Harry Potter No i wygląda to dużo lepiej, jeśli chodzi o równość, ale odległość niewiele lepsza. sto jedenaście metrów z upadkiem raczej nie da do kwalifikacji dzisiaj. Pamiętamy, że przeważnie jak te kwalifikacje są takie są, ale nota około sto punktów dopiero daje, not, daje awans do zawodów. Siatkarze dużo, dużo dalej, ale też z upadkiem, też kłopoty. sto dwadzieścia jeden metrów, punkt konstrukcyjny to sto dwudziesty piąty metr, siatkarze przed tą granicą, ale od Harry'ego na to wyszło trzydzieści punktów, mimo że różnica w metrach sugeruje punktów osiemnaście. dwanaście jeszcze zyskali od sędziów. Krzysztof Biegun teraz. I to będzie chyba pierwsza ustana próba dzisiaj. Tak. Nie. <clears throat> Jednak nie, ale sto dwadzieścia sześć i pół metra, więc tu już wygląda to troszkę bardziej, bardziej <clears throat> obiecująco. Ale na razie trzy próby i trzy upadki. Tego jeszcze nie graliśmy. <laughs> Tego jeszcze nie było. Trzy pierwsze skoki z upadkami. No to jest oczywiście trochę śmieszna sytuacja, ale niestety niepokojąca. Rok ósmy. Pierwszy ląduje bezpiecznie. sto siedemnaście i pół metra, noty po osiemnaście i pół punktu. I mimo tego, że odległość niepowalna kolana, no to daje na razie prowadzenie. O cztery i trzy dziesiąte punktu przed Krzysztofem Biegunem. Na razie mamy na początku oczywiście szarżę biało-czerwonych, ale ta szarża jest z, y, negatywnym obrazkiem, dlatego że to są najgorsi zawodnicy tego turnieju. Teraz rok czwarty, jeszcze dłuższy, jeszcze dłuższy skok ustany, sto dwadzieścia metrów, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście, bo przypominam oczywiście dla tych, którzy nie, nie pamiętają, że mamy siedemdziesięciu zawodników i pięćdziesięciu z nich y, y, będzie mogło cieszyć się z awansu do konkursu. Widać to było oczywiście podczas turniejów, które, które rozgrywaliśmy, że kwalifikacje zawsze dają awans dla pięćdziesięciu bądź czterdziestu zawodników. Na skoczniach mamucich to jest właśnie czterdziestoosobowy, na pozostałych obiektach pięćdziesięciu. Teraz rok dziesiąty, pierwszy zawodnik, który przekracza punkt konstrukcyjny z telemarkiem sto dwadzieścia dziewięć i pół metra i wyraźne prowadzenie, prowadzenie piętnaście i sześć dziesiątych punktu przed rokiem czwartym. Teraz rok dwudziesty drugi, też wielki znak zapytania, czy ten rok będzie w stanie dzisiaj powalczyć o cokolwiek pozytywnego. Znaczy pozytywny skok to będzie, bo to będzie poza punktem konstrukcyjnym, ale z upadkiem. sto dwadzieścia siedem metrów z upadkiem daje piąte miejsce. E, takie wyniki nie wiadomo, czy będą dodawały awans do konkursu w ogóle, szczerze powiedziawszy. Nie wiadomo, jakie te warunki są tak naprawdę na tym obiekcie dzisiaj. Czy ktoś tutaj poszczyci się o skok dużo ponad sto trzydzieści metrów. Teraz y, rosół. Troszkę lepiej to wyglądało, ale też z upadkiem. sto dwadzieścia siedem metrów. Miejsce piąte. No ewidentnie nowy obiekt i problemy z lądowaniem. Niestety. No a to można rzec, że sporo zawodników z upadkami awansuje do konkursu. Władimir Zografski teraz. Z telemarkiem, trochę krótsza odległość, ale sto dwadzieścia pięć i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół i drugie miejsce w tym momencie. Przegrywa tylko z rokiem dziesiątym, który miał cztery metry lepszą odległość. Z numerem dziesiątym wiosna.
Wiosna na progu dynamicznie, no i w efekcie będzie długi skok, ale z upadkiem. sto dwadzieścia osiem i pół metra, noty po dziesięć i pół punktu, miejsce piąte. Najwyższe spośród tych, którzy mieli upadki. No ale na dziesięć prób sześć to upadki niestety. I to jest ta niepokojąca statystyka. Na razie tylko Buł- z Bułgarii był zawodnik poza Polakami, Władimir Zografski na razie na drugim miejscu. Poza tym sami Polacy. No i kontynuujemy ten pas biało-czerwonych. Teraz rok dwunasty. Spokojniejszy się z progu. Chyba nie będzie w związku z tym upadku, bo spokojniej. No i właśnie, sto dwadzieścia jeden i pół metra, noty dziewiętnastki jest trzeci. Punkty siedemdziesiątych przed rokiem czwartym jest troszkę bardziej znośnie to wyglądało. Teraz rok jedenasty. Rok jedenasty dynamicznie i to będzie pierwsza sto trzydziestometrowa chyba próba. E, dokładnie sto trzydzieści metrów, noty jednak po osiemnaście i pół. Stąd miejsce drugie, przegrana nieznaczna z rokiem dziesiątym, który cały czas prowadzi w tych kwalifikacjach. A teraz Gregor Deschwanden, który wiadomo jak tam ta eskapada w naszym w tym turnieju nie błyszczy zbytnio. Jak błyszczy to za, za mało. Teraz sto dwadzieścia sześć i pół metra z telemarkiem, więc na pewno zobaczymy go w konkursie. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół, tak mi się wydaje, że tradycyjnie punkty, znaczy próby poza punktem konstrukcyjnym będą to były awans. Rok dziesiąty, rok jedenasty, Zografski to czołowa trójka, Deschwanden czwarty, ale aż osiem punktów przed rokiem dwunastym. No i pora na pierwszego z niemieckich skoczków. Tutaj skocznia e, słoweńska. Miejsce Słoweńcy mogą być mocni dzisiaj, ale czy tak będzie, to przekonamy się dopiero w swoim czasie. Widzimy Davida Ziegla na początek, no z telemarkiem, ale tylko sto szesnaście metrów. Noty dziewiętnastki, miejsce ósme. Czy to da awans? Może dać awans, dlatego że to jest powyżej stu punktów. Mówiłem o tym, że nota powyżej stu punktów może dawać kwalifikację. Teraz Piotr Żyła. Piotr Żyła, no jedna z lepszych odległości. sto dwadzieścia dziewięć i pół, noty dziewiętnastki i pierwsze miejsce. O pół punktu przed rokiem dziesiątym, brawo. No Piotrek na tej skoczni w historii raz wygrał ex aequo z Gregorem Schlierenzauerem, więc to jakby nie dziwi, że, że tutaj Piotrek pokazał, że go stać na wiele. Teraz rok osiemnasty. No sto dwadzieścia jeden i pół i bardzo wysokie noty. trzy po dziewiętnaście i pół, dwie noty po osiemnaście i pół, miejsce szóste dla roku osiemnastego. Pół punktu przed rokiem dwunastym w tym momencie. No i przed nami rok drugi z numerem siedemnastym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W tym momencie na progu wyglądało to całkiem nieźle. No i proszę, najdłuższa odległość chyba. E, tak, sto trzydzieści jeden metrów, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół. Prowadzenie w tym momencie o dokładnie metr. O punkt siedemdziesiątych przed Piotrem Żyłą. Tak więc no i jedną dziesiątą dodać i byłby metr e, przewagi. Teraz rok czternasty.
Rok czternasty, sto dwadzieścia sześć metrów, noty dziewiętnastki, miejsce szóste. Coraz więcej prób mamy poza punktem konstrukcyjnym, więc ten poziom troszkę będzie rósł w tych kwalifikacjach. Teraz drugi z niemieckich skoczków, Martin Schmidt. Był David Siegel, który nie skoczył rewelacyjnie. Martin Schmidt ląduje troszkę chyba dalej od Siegel, ale też bez szału. sto siedemnaście. Ledwo metr dalej, ale też wyższe noty, więc będzie przed swoim kolegą klasyfikowany Martin Schmidt, jedenasty Schmidt, trzynasty David Siegel. Schmidt pokonał rok, rok ósmy, mimo że rok ósmy miał od niego pół metra lepszą odległość. No a teraz z numerem dwudziestym pierwszym z reprezentantów Norwegii, Anders Jakobsen. Ostatni start bardzo dla niego udany. Dzisiaj też, przynajmniej w kwalifikacjach, wygląda to obiecująco. Jakobsen na razie najlepszy. sto trzydzieści jeden i pół metra i noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu daje w tym momencie pierwsze miejsce w tych kwalifikacjach. O prawie trzy punkty przed rokiem drugim. Za chwilę Jakobsen powinien awansować do konkursu. Teraz pora na pierwszego z reprezentantów gospodarzy. Wszyscy Słoweńcy po ostatnich występach plasują się w czołowej pięćdziesiątce tego turnieju. Bor Pavlovčič, pewny skok. sto dwadzieścia siedem i pół metra, trzy dwudziestki za tą próbę uzyskał od sędziów. Jedno nota dziewiętnaście było od sędziego słoweńskiego, dziewiętnastka tylko. W stosunku do innych sędziów no, najniższa ocena, ale to Jakobsen na razie z awansem do konkursu, Pavlovčič na miejscu szóstym. Pora na trzeciego z, z niemieckich skoczków, Martin Hamann w tym momencie. Martin Hamann i wielki znak zapytania, czy Hamann będzie w stanie powalczyć? No będzie w stanie powalczyć od Schmidta i od Davida Siegla lepsza próba, sto dwadzieścia trzy metry. Tutaj najwyższe noty, cztery dwudziestki aż się pojawiły od sędziów, jedna dziewiętnaście i pół i dziesiąte miejsce w tym momencie. Tutaj tylko trochę na notach sędziowskich, ale mimo że skok był udany. Rok drugi z awansem, Piotr Żyła pierwszym oczekującym, a na rozbiegu drugi ze Słoweńców, Domen Prevc. Był Bor Pavlovčič, ale nie zachwycił. Yy, najlepszą próbę jak na razie. Niemniej skok był oczywiście udany. Domen także dobry skok. sto dwadzieścia pięć metrów, też trzy dwudziestki, jedna dziewiętnaście i pół, jedna dziewiętnastka, ale tym razem sędzia słoweński to był dwudziestka już dla y, słoweńskiego skoczka. Miejsce siódme. Pavlovčič szósty, Domen Prevc siódmy, a za awansem na razie Piotr Żyła. Przed nami Kanadyjczyk Mackenzie White-Klaus z dwudziestym czwartym numerem startowym. Naprawdę, jak ten poziom będzie się teraz podnosił tych kwalifikacji, to ciekawe, ile będzie trzeba mieć, żeby się zakwalifikować do konkursu. Teraz świetny skok Mackenzie'ego, sto trzydzieści i pół metra, noty dziewiętnaście, osiemnaście, pół jest trzeci, a więc spokojnie już w tym momencie Mackenzie White-Klaus jest w konkursie. A teraz jedyny Amerykanin w tym turnieju, Patryk Gąsienica.
Patryk. Patryk, piękny skok. Gdyby nie upadek, byłoby jeszcze piękniej. sto trzydzieści trzy i pół. Na tym skokiem chyba zapewnia sobie awans do tyłu odległości. Na razie piętnaste miejsce, jeśli chodzi o notę. Także no lepiej od Martina Schmidta i Davida Ziegla, mimo tego, że lądował z upadkiem, co ciekawe. Z awansem na razie e, rok dziesiąty, ale wydaje się, że właśnie Patryk Gąsienica z tytułu świetnego skoku pod względem yy, odległości powinien spokojnie awansować do konkursu. Rok dziewiętnasty, jeden z gorszych zawodników tej kwalifikacji, o ile nie najgorszy w tym momencie. sto sześć i pół metra, noty wysokie dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Pokonał tylko Harry'ego Pottera, ale pokonał go o dwadzieścia osiem punktów. Z awansem rok jedenasty, a na rozbiegu pierwszy z Austriaków, Andreas Kofler. Jak pójdzie Kofler w tych kwalifikacjach? Yy, źle. Troszkę źle, bo tam po wyjściu z progu zniosło go za bardzo do przodu. sto osiemnaście i pół metra, noty po osiemnaście i pół punktu, siedemnaste miejsce. Przed Martinem Schmidtem nieznacznie o dwie dziesiąte punktu. A z awansu cieszy się może Bor Pavlovčič ze Słowenii. Teraz czwarty z niemieckich zawodników, Markus Eisenbichler. Eisenbichler, no można powiedzieć, zrobił swoje. Odległość sto trzydzieści metrów, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu, drugie miejsce i spokojny awans do konkursu. A teraz reprezentant Kazachstanu, Sabyrzhan Muminow. Także i on w konkursie już się na pewno znajdzie. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, noty aż cztery po dziewiętnaście i pół punktu, jedna dwudziestka od sędziego polskiego, czwarte miejsce dla Kazacha. Muminow czwarty, Mackenzie Klaus piąty, Jakobsen cały czas prowadził w tych kwalifikacjach. Pierwszym oczekującym na awans jest Domen Prevc, który miał dokładnie osiągnięty punkt konstrukcyjny w kwalifikacjach. Dokładnie miał sto dwadzieścia pięć metrów, a przed nami teraz trzeci ze Słoweńców, Rok Justin. Rok Justin, Rok Justin, no sto dwadzieścia trzy i pół metra, noty dziewiętnastki, piętnaste miejsce na razie. A z awansem Domen Prevc. Pierwszym oczekującym teraz jest rok czternaście, e, Władimir Zografski, a Rok Justin jest piąty w kolejce. A na rozbiegu zostało już tylko czterdziestu zawodników. Rok piąty w tym momencie. Rok piąty. No, sto dwadzieścia dwa i pół metra. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu, szesnasta pozycja. Więc też oczywiście z szansami na awans. Tymczasem pora na pierwszego z Japończyków, już z numerem trzydziestym drugim Yumu Harada.
Ayumu Harada, kilka słabszych występów i już jego sytuacja robi się nieciekawa w tabeli. Teraz kwalifikacja zaliczona. sto dwadzieścia pięć i pół metra, noty po osiemnaście i pół. Na razie go nie ma w konkursie, ale miejsce czternaste, więc jest drugim oczekującym. Z awansem na razie Władimir Zografski oraz rok czternasty, Gregor Deschwanden czeka. Potem właśnie Ayumu Harada i Martin Hamann. A przed nami drugi z Norwegów był Jakobsen, fenomenalny w tych kwalifikacjach. Teraz Anders Fannemel, który również chyba awans wywalczy. No nie, nie. Skrócił skok niestety. sto dwanaście metrów i będzie problem. sto dwanaście, noty siedemnaście, siedemnaście i pół, dopiero trzydzieste miejsce, a więc nie tym razem Fannemel jednak. Z awansem Gregor Deschwanden, a przed nami Paweł Wąsek. Paweł Wąsek, trzydziesty czwarty numer startowy. No i zobaczymy z jakiej strony zobaczymy Pawła Wąska. Z re-, w rewelacyjnej, gdyby nie upadek, sto trzydzieści trzy metry, noty po jedenaście i pół, dwudziesta druga pozycja w tym momencie. No tutaj Paweł, słabszy od poprzedniego gąsienicy, o właśnie te pół metra. Z awansem Ayumu Harada, a Martin Hamann pierwszym oczekującym. A więc już teraz w kolejce awans, na awans są zawodnicy, którzy lądowali poniżej punktu konstrukcyjnego. Tymczasem Stefan Laje, piąty z niemieckich skoczków. Stefan Laje chyba z awansem będzie już w tym momencie, tak jest. Jedna z najlepszych odległości, sto dwadzieścia dziewięć i pół, dwie dwudziestki, dwie noty po dziewiętnaście i pół punktu, druga lokata, Stefan Laje i Eisenbichler oczywiście ze spokojnym awansem. Czeka na awans bliziutko. E, tutaj Martin Hamann. Co ciekawe, tu w Planicy czeka na system K O, a więc odległości nie wystarczą. Tylko trzeba mieć notę na tyle wysoko, żeby awansować. Dzisiaj czeka nas rywalizacja w parach podczas konkursu. Tymczasem Jacques Mogel, <clears throat> kolejny z reprezentantów gospodarzy, Jacques Mogel. Było trzech Słoweńców, teraz czwarty Jacques Mogel. Jacques Mogel ze spokojnym awansem, najlepszy ze Słoweńców, jeśli chodzi o odległość, ale nie będzie na razie go w konkursie jednak. Nie ustał próby, sto trzydzieści jeden metrów, dwudzieste czwarte miejsce. Nota zbliżona do Pawła Wąska, no ale jednak niższa, bo to było dwa metry bliżej. Martin Hamann w konkursie, a na rozbiegu teraz Mikołajek. Mikołajek. No i patrzymy tutaj z ciekawością, co tu się będzie działo. Mikołajek blisko awansu. sto dwadzieścia trzy metry, wysokie noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, miejsce osiemnaste z awansem Rok Justin, a pierwszym człowiekiem właśnie jest Mikołajek. Tymczasem Mateusz Gruszka. Mateusz z kłopotami, mm, ale będzie szansa na awans. sto dwadzieścia jeden i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu, dwudziesta lokata, a z awansem Mikołajek. Pierwszym oczekującym rok piąty, potem Mateusz Gruszka, a na rozbiegu kolejny Słoweniec. Kolejny reprezentant gospodarzy, Domen Prevc, drugi.
Długi. Domen Prevc długi. I tutaj no taki skok na przełęczy awansu. Jest w konkursie. sto dwadzieścia trzy metry, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, to osiemnaste miejsce z dziewiętnastu, które dawały bezpośredni awans do konkursu. No to taka sama jak Mikołajka, no ale w systemie K O nie ma miejsca ex aequo, jeśli chodzi o wyniki kwalifikacyjne. Teraz Pius Paschke, reprezentant Niemiec. Piękny skok Piusa Paschke. sto trzydzieści trzy metry, ustana próba, cztery dwudziestki od sędziów, jedna dziewiętnaście i pół i prowadzenie Piusa Paschke. Mamy trzech Niemców w czołowej czwórce w tym momencie. Pius Paschke prawie pięć punktów przed Jakobsenem w tym momencie. No i na tym kończymy tę część rywalizacji. Już za chwilę ciąg dalszy.